Ja w sprawach kulinarnych to się nie boję kobiet wcale.
To, no, to kotki mogą iść do pana jak.
No, no, pani, ja mam gotowanie w jednym palcu.
Tak.
Pół roku na kurs, w wojsku byłem pół roku na kursie w Ustce kucharzy okrętowych. Mam wojskiego świadectwo z wojska. Tak, kucharz okrętowy. Ja gotowałem
No nie, to pan będzie obiady gotował.
na sześćdziesiąt osób codziennie muszę obiad gotować.
Panie, to jutro pan obiad gotuje.
Panie pan pan, co?
Dlaczego? A bigos myśliwski wam gotuje, gospodarz.
A jak to jest?
Kapusta na polu, mięso w lesie.
O.
No. <laughs>
A, no dobra.
Ale by tak się najęli, nie?
No kurwa, pan nos zamoczył.
No nie, to jest żart przecież.
Kapusta, ty.
To jest żart. No co w nim płakać?
Tak bym, tak bym padli jak ta krowa.
E,
Panie, ja się już dosyć dzisiaj wypłakała.
no widziałem, że pani płaka. Czego to płakać, pani? Nie ma tu lat, zmarła pięćdziesiąt dwa lata i co miałem zrobić? Z ojcem później mieszkałem. Ojcu kupiłem zegarek i rower nowy kupiłem, ale mi najwięcej zostawił. Budynki, ziemi mi zostawił, pół hektara z podwórzem. No.
Dosyć, panie.
Do jednej osoby dosyć, nie? Ale mi nie chce rosnąć, bo muszę obornika skombinować jeszcze. Ja tam u kumpla będę robił trochę tego, tego.
Ej, babci, pytała.
Gospodarz, ja tam będę wiedział w poniedziałek, jak przyjadę, to na dwa dni zwolnienie będę chciał, bo tam muszę jednemu słomę zwieźć drugiemu, nie? No chcę obornika jeszcze załatwić, żeby mi warzywka rosły. No.
To pan miło zawodnika?
No skąd ja mam pani? Nie trzymam, tylko pieska tylko, nie?
Na pole co dzień w innym miejscu kupę zrobić.
No, to jest gospodarz taki mądry, mądry, nie? Jak jednemu kazali drzewko,
Panie, tylko pieska nie broni.
panie, panie gospodarzu, jak jednemu kazali drzewko podejściwać, on mówi, no taki kurwa głupi. Podejściło ze trzy miesiące i tu później drzewko uschło. No. Później śmioli jak, no i uwierzył ludziom. No. Czy to jest niedobre, nie?
To tak się bawił sam.
To miał pani taką piłkę i nos, nos pan tego.
No. No i głupi trochę taki byłem, nie pełna rozumu. Ale on ma, on ma siedemset renty.
Ale nogę podnosił jak...
Nie, tam. Tak.
A panie, ja tu miałam malarza i miałam taką piłkę, a pan kubo taką dużą piłkę, takie drzewko i tak.
No i co? A Juka, ja wiem co to jest, no, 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 tak.
No takie, no, miał. I po prostu nie, nie chciało mu się się wyszać na dwór, tylko w tą piłkę i ta piłka wybuchła.
Tylko po to. <laughs> A no tak, no to gdzie to dobrze uschnie, gdzie to folia pije, no to.
No, miał mo mocne strzał, matko kochana.
Są aparaty, kurwa to.
Może?
No tamten, co taki trochę kopnięty jest, to tak. Z dziadkiem siedział, rodzina go wygnała z tej chaty, na komornym siedzi w Grabowie.
Mm.
A no ale ma siedemset renty.
Oj. Może.
No i co, cztery dni czy tydzień mi tam koło kolegi mieszkał, bo taki domek kupił po takich dziadkach, dał trzydzieści tysięcy za ten domek i na komornym siedzi, no ale co, tydzień czasu i renty nie ma siedemset złotych.
O.
No co on z tymi pieniędzmi robi?
Może na kotki
No chlop, tam na kotki, tam, bo on lubi dziewczyny. Kiedyś go chciałem zabrać, to zdolny do kotki jest.
Wystraszył się. Wystraszył się. Bo kotki, bo, bo kotki to drapią.
Kotki to lubią, żeby je pogłaskać, jeszcze coś, coś inne, nie? A on tam zdolny, tam.
Kotki drapią, panie.
To ja tam trafił.
Oj, żeby pan nie wrócił, jak to robisz podrapania, kotki wrócił.
Do czego? Do czego mam wrócić? Ja się kotków nie boję.
Oj. Nie boi się pan kotki. Oswojone ma pan kotki już.